Rozgrywki czwartej ligi wkraczają w decydującą fazę. Kto przybliżył się do awansu? Kto przybliżył się do spadku? Odpowiedzi na te pytania poznacie w dzisiejszym magazynie skrótów. Zapraszam do oglądania. W ostatnich tygodniach kibice Dumy Bielan mają bardzo dużo powodów do narzekań. Hutnik notorycznie traci punkty, trzecia liga się oddala. Na w dwudziestej dziewiątej kolejce w domowym starciu z Mazurem Karczew komplet punktów był obowiązkiem. Zobaczmy jednak, czy się im udało. Bardzo dobre otwarcie, dwudziesta trzecia minuta. Piękna piłka z głębi pola, no ale to, co zrobił Rafał Maciejewski, ręce składają się same do oklasków, wspaniałe przyjęcie, przerzucenie piłki nad bramkarzem, a już umieszczenie piłki w siatce było czystą formalnością. Druga połowa tego starcia, pięćdziesiąta dziewiąta minuta, no i tutaj cierpliwość to słowo klucz, bardzo dobre dośrodkowanie, świetnie też nabiegał Jan Zboina, brawa dla podającego, wielkie brawa dla strzelca, mamy remis jeden do jednego. W sześćdziesiątej szóstej minucie kolejna akcja Dumy Bielan, mocne strzelenie piłki w pole karne i mniej więcej z okolic piątego metra Maksymilian Wogtman dokłada nogę i ponownie to warszawianie wychodzą na prowadzenie. No ale Mazur już niejednokrotnie w tym sezonie udowadniał, że gra się do samego końca i piłka ponownie wpada do siatki, dziewięćdziesiąta minuta. Ten mecz kończy się remisem dwa do dwóch. Józefowia Józefów co prawda okupuje miejsce w środku ligowej stawki, ale gdy już wiemy, że w tym sezonie z ligi spada pięć zespołów, to los Józefowian nie jest jeszcze do końca pewny. W zdecydowanie gorszej sytuacji Markowia Marki. No goście, żeby się utrzymać w lidze, praktycznie w każdym spotkaniu muszą zdobywać komplet punktów. Siódma minuta, bardzo dobre uderzenie Piotr Cudny z narożnika pola karnego. Wszyscy praktycznie spodziewaliśmy się tutaj zagrania do kolegi zespołu. Inną decyzję podjął Cudny i był to bardzo dobry wariant. W zdecydowanie jeszcze lepszych nastrojach goście byli w minucie trzydziestej szóstej. Żmuda zagrywa na skraj pola karnego, a bramkę zdobywa Patryk Kultys. Druga połowa tego meczu, ścina do środka A W, bardzo ładne uderzenie, jeszcze piękniejsza interwencja bramkarza Markowi Marki. Kolejna sytuacja gości, piłka wpada do siatki, ale widzimy uniesiona ręka pana sędziego, pozycja spalona i cały czas mamy rezultat dwa do zera. Kolejna sytuacja dla Markowi. No, w tym meczu goście lubowali się w groźnych kontratakach, no ale trzeba przyznać, że bardzo dobrze im wychodziły. I jeszcze raz, jakby na potwierdzenie moich słów, tym razem trafia Filip Bućko, było już trzy do zera. Jak wszyscy doskonale wiemy, Józefowia Józefów walczy do samego końca. Czy po raz kolejny obejrzymy comeback? No mamy tego zalążek. osiemdziesiąta siódma minuta, Mikołaj Adamiak i jest pierwsza bramka dla gospodarzy. No ale jak już gospodarze myśleli, żeby dołożyć kolejne trafienie, to kolejny kontratak Markowi Marki. Zagranie do Milana Bazlera, który najpierw ogrywa defensora i potem spojrzał tylko, jak ustawiony jest bramkarz. Podwyższył wynik na cztery do jednego. Gospodarze wyprowadzili jeszcze jeden groźny atak, po którym pan arbiter podyktował rzut karny. Jeszcze raz do piłki podchodzi Mikołaj Adamiak, ponownie skuteczny, ale to by było na tyle, jeśli chodzi o popisy strzeleckie gospodarzy i Markowia zdobywa komplet punktów.
W Mińsku Mazowieckim marzenia o awansie trzeba odłożyć co najmniej na kolejny sezon. W grze o trzecią ligę ciągle jest Mszczonowianka Mszczonów. Co wydarzyło się w bezpośrednim starciu tych drużyn? Przekonajmy się. Bardzo dobre zagranie, bezpośrednio w pole karne. Świetnie zastawił się Malesa, ale w pojedynku Malesa kontra Leszczyński górą golkiper Mszczonowianki. Przenosimy się w pole karne gospodarzy, no i tutaj niefrasobliwe zachowanie, niepotrzebnie powalony gracz gości. Ewidentna jedenastka, do piłki podchodzi Pawlo Paduk, mocne uderzenie obok słupka, wyciągnął się jak długi bramkarz gospodarzy, ale nie był w stanie sięgnąć piłki. Druga połowa tego meczu, znakomita kolejna sytuacja dla gości i tutaj powiedzmy sobie szczerze, powinno być dwa do zera. Skiksował niemiłosiernie zawodnik w białej koszulce. No i w odpowiedzi Mazowia Mińsk Mazowiecki, przepchnięty Petarz. Petarz również przegrywa pojedynek biegowy, próbował ratować sytuację Daniel Leszczyński, ale też powalił rywala na ziemię. Kolejny ewidentny rzut karny. Oczywiście jak jedenastka i Mazowia to Wojciech Trochim. No i też sporo szczęścia miał doświadczony zawodnik. Piłka pod pachą Daniela Leszczyńskiego. I tak jak mówiłem wcześniej, powinno być dwa do zera dla Mszczonowianki. Tutaj powinno być dwa do jednego dla Mazowii. Jakim cudem piłka nie wpadła do siatki, wiedzą chyba tylko zawodnicy z Mińska Mazowieckiego. No i to starcie kończy się remisem. Oskar Przysucha zajmuje miejsce tuż nad kreską oznaczającą strefę spadkową, a wszyscy doskonale wiemy, co to oznacza. Walka o ligowy byt do ostatniej kolejki. W podobnej sytuacji z K T S Weszło Warszawa, z tym, że warszawianie zajmują miejsce na ligowym pudle i do ostatniej kolejki będą liczyli na promocję do wyższej klasy rozgrywkowej. Oczywiście faworytem tego starcia byli goście. czterdziesta minuta spotkania, uderza Fabian Luwal. Przyglądali się defensorzy bramkarzowi, bramkarz przyglądał się defensorom i skorzystał z tego wszystkiego. Zawodnik K T S-u Weszło jeden do zera dla gości. Kolejna sytuacja, tym razem wykreowana przez gospodarzy. No i tutaj Patryk Czarnota na raty. Podwójnie skutecznie Kuba Mielcarz ratuje prowadzenie warszawianom. Niedokładne wybicie bramkarza Oskara Przysucha. No i nie zastanawiał się zbyt długo Mikołaj Neumann. Piękny strzał z półobrotu przypieczętowujący zwycięstwo K T S-u Weszło. Matematyka nie kłamie. Sokół Serock powoli musi myśleć o budowie zespołu na piątą ligę. Komfortowe warunki ma natomiast Ursus Warszawa, który zajmuje siódme miejsce i ani awans, ani spadek mu nie grozi. Także warszawianie już do końca sezonu po prostu mogą pokazać to, co mają najlepsze. Muszą grać i powinni grać swoją najlepszą piłkę. Rzut karny dla Ursusa, długi nabieg, Mariusz Chmielewski, czary nad piłką, ale zaczarował bramkarza, w kompletnie odwrotnym kierunku rzucił się golkiper Sokoła Serock i mamy jeden do zera. Kolejna groźna akcja Ursusa, uderza w tej sytuacji Artur Rawa, no ale wytrzymał do samego końca bramkarz i przeniósł piłkę nad poprzeczkę. Druga połowa tego starcia, tutaj strzał, ale wyszło bardzo dobre podanie. Adrian Wełpa powinien trafić co najmniej w światło bramki, tak się jednak nie stało. A tutaj najgroźniejsza akcja Sokoła Serock, strzał w środek bramki. Ursus wywozi komplet punktów z Serocka.
Czas na hit dwudziestej dziewiątej kolejki. Kolejne potężne zestawienie i po raz kolejny bierze w nim udział K S C K Troszyn. Ale powiedzmy sobie szczerze, akurat w tym pojedynku cała ligowa czołówka kibicowała drużynie z Troszyna. Wszyscy liczyli na to, że na gorącym terenie lider rozgrywek, a więc Orlen Wisła dwa Płock, straci punkty. No i ku temu się zanosiło w trzydziestej minucie. Pierwszy strzał obroniony przez bramkarza, ale bardzo dobrze zamykał akcję jeden z kolumbijskich Troszynian, czyli Andres. Mamy wynik jeden do zera, no ale Wisła rzuciła się do e, gardeł rywali niczym wygłodniałe zwierzę i jeszcze przed przerwą w doliczonym czasie gry wyrównał Bartosz Borowski. Kolejny bardzo mocny cios Wisła postanowiła zadać na początku drugiej połowy. pięćdziesiąta pierwsza minuta, bardzo przytomne wyłożenie do Bartosza Zynka, a ten w bardzo komfortowych warunkach praktycznie na pustą bramkę daje prowadzenie nafciarzom. Natomiast Troszyn walczył do końca, często tracili prowadzenie w końcówkach, tym razem to oni odwrócili spotkanie. Próbował Tyska zablokowany, próbował Luis zablokowany, nie zablokowali Charkiewicza. No i w hicie remis dwa do dwóch. Ostatnim akcentem dzisiejszego odcinka będzie pojedynek Wilgi Garwolin z Drogowcem Jedlińsk. Kibice na stadionie obejrzeli prawdziwy mecz walki, piłkarskie szachy. Zobaczmy, kto lepiej rozegrał tę partię. Piłka bita z miejsca, stały fragment gry, dośrodkowanie, uderzenie głową, futbolówka ląduje na poprzeczce. Obeszło się tylko na strachu, patrząc z perspektywy gospodarzy. No to e, lokalni kibice liczyli na odpowiedź, no i doczekali się w minucie czterdziestej siódmej. Pierwsze uderzenie zablokowane, rykoszet, przyspali defensorzy, skorzystał z tego Kiryl Szakurał i dał prowadzenie Wildze. Kolejna akcja ekipy z Garwolina, mocne strzelenie, odbija bramkarz, dobija Emanuel Obi, no i nigeryjski napastnik z Garwolina ustala wynik tego spotkania na dwa do zera. Zanim przejdziemy do tabeli, przypomnijmy sobie komplet rezultatów dwudziestej dziewiątej kolejki. Co ciekawe, z czołówki wygrał tylko K T S Weszło Warszawa, remis w starciu Troszyna z Wisłą dwa Płock, punkty zgubiła Ząbkovia Ząbki, Mszczonowianka Mszczonów i Hutnik Warszawa. Teraz czas na aktualny układ sił w lidze. Na czele Wisła dwa Płock z dorobkiem sześćdziesięciu ośmiu punktów, jeden punkt mniej ma Ząbkovia Ząbki, cztery oczka mniej od lidera K T S Weszło Warszawa. Wiemy już, że w tym sezonie czwartą ligę opuści pięć zespołów. Na czternastym miejscu Mazur Karczew z dorobkiem dwudziestu dziewięciu punktów, pięć punktów mniej Markowia Marki, dwadzieścia punktów ma K S Raszyn. Już praktycznie z piątą ligą wita się Sokół Serock i Drogowiec Jedlińsk. Rozkład jazdy na najbliższy weekend prezentuje się następująco. Mocne otwarcie tej kolejki już w piątek Ząbkovia Ząbki goniąca lidera zagra z uciekającym przed strefą spadkową Oskarem Przysucha. No i chyba najciekawszym zestawieniem w tej turze spotkań będzie mecz Mszczonowianki Mszczonów z Hutnikiem Warszawa. Klasycznie dajcie znać, na jakie spotkanie wy czekacie. Nie zapomnijcie zostawić lajka, komentarza oraz subskrypcji. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia za tydzień.